Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight, tonight. Fucked and drank all night, acted all alright. Had no need to fight tonight, tonight.
Jest moc. Jeszcze na tych oponkach. Ty! Jedziemy tam. Nic nie widzę. Całe gogle mokre borosa jest, jeszcze GoPro muszę przecierać. Także taki odcinek. Już może cie-, częściej będą filmiki, ale to mi ciężko obiecać. W chwili obecnej. No na przykład ten wleci właśnie może na drugi dzień, jak go nagrywam, czyli wtorek. We wtorek może wleci.
Ogólnie widziałem, tam jest trzysta dziesięć subskrypcji. To będzie trzeba jakiś konkurs na wlepki zrobić. Lecimy po czterysta. Nie, już dużo nie zostało. Faktycznie ktoś jeździł. Ciekawe skąd ktoś jeździł kładem. Tak się przyjechał tak bardziej po tym lesie, ale nie, nie pamiętam, gdzie tu są dziury. A po śladach to dużo nie dowiem. No, a tu drzewo. A nie pamiętam, jak tu się jechało. A jeszcze droga zawalona. Ty, bo tu drzewo leży na tej drodze.
Ja nie lubię cofać. Czekaj.
<laughs>
Nie wyjadę.
Co nie wyjedziesz? Ty! Coś ci te koło przymocno lata.
Nie, właśnie cofałem z ojcem i ono jest git, patrz, bo jak podniosę, nie?
<laughs> No.
I, i je złapiesz, to ono się wcale nie rusza. Dobra, dobra, pchaj go od, od przodu.
Zusemkowane może. Ojej. Tu doły kopią na tych oponach.
To sobie pomyśl, że było na tamtych starych, to jakby nie ruszył tej ziemi.
Dobra, może wyjedzie.
Nie wiem. Jakaś dużo
A czekaj.
Tepciu.
O Jezu.
No jak to ciągnął, ty?
Nowe spodnie.
Dobra, w dupie spodniach go ciągnął będę.
Czekaj, który... No to ja wejdę.
No. Czekaj, ja go będę pchał na chwilę.
Ty, tu se wykręcisz chyba.
No.
Ale on nisko siedzi.
No dlatego ja nie...
Ty, ja nie wiem, czy ja wyjadę. Tu tak miękko. Oj, widzowie. Jakoś to się powycina. A nic nie widzę.
Oho. O, mi tu akumulator poszedł. O kurde. No to jest problem mały. O, o jest. Ty! Ej! Bo problem jest! Fazy zabrakło! I nie mogę go <laughs> odpalić. A tu nawet go... Trzeba go ciągnąć jakoś. Ja się nagra... Ty, ale... Ja go nawet jakoś nie zadusiłem.
Nie masz fazy nic?
No nie ma nic właśnie.
Nawet nie mamy kabli, nie?
No.
No nie. Jeszcze w lesie, nie?
Jeszcze w takim miejscu.
Dobra, to co, traska na jaj. Podlasek jak odpali?
Nie, tam w las gdzieś. Dobra, daj go.
Nagrywasz?
No. Nie ma co po asfaltach jeździć, szkoda opon.
Co?
Bo to bieżnik schodzi człowieku w mgnieniu oka.
Gdzie?
Jak jeździsz po asfaltach.
No wiem, po asfaltach to tak.
Ojej, no siłownia.
Ale tego tutaj nie mają bieżnika, nie?
O, jeszcze nowe spodnie zaraz podrę.
Dobra, w dupie ze spodniami. Wyciągnąć trzeba bashana. To jest misja.
O Jezu.
Żeby była linka. To bym cię, to bym go spróbował.
Czekaj, trzymaj. Stąd go jakby puścił tam z góry.
Co?
Popchać.
Napycha?
No.
Twojego?
No.
No tak.
No. Dawaj.
O Boże.
Uj. Każdy by się przydał. No tak.
<laughs>
Uje.
O Boże. Ściągaj wszystkie dodatkowe rzeczy dociążające.
Uje.
O Boże. Ale mi się łeb spocił.
Aż mi ciepło jest. Co?
Czekaj. Ale się spocił.
<laughs> Może jakby go teraz próbował odpalić stąd?
No to weź.
Ale ja bym wolał ten.
Spróbuj go może tak.
Lepiej większy rozpęd wziąć, żeby później go z powrotem nie pchać.
No ja go pchał z powrotem nie będę.
Dzisiaj akumulator zamawiam. <laughs> Postanowienie noworoczne.
Dzisiaj tak masz za sto dwadzieścia złotych taki jak ja mam.
To ja z internetu za osiem dych zamówię. Po co pieniądze wydaję?
Też chciałem zamówić, ale mówię, nie będę czekał, bo co?
Ach.
Będzie jak mamy jechać, no to mówię, nie będę go na pycha odpalał, nie?
Uj.
Cały czas jak będą jakieś przystanki. O Boże!
Czekaj. Trzeba odpocząć.
I w sumie w tym momencie padła GoPro, także ciąg dalszy nastąpi. Mogę wam tyle powiedzieć, że wjedziemy sobie głębiej w las i są tam fajne podjazdy. Możliwe, że wtedy z większą ekipą. Także wyczekujcie. I to by było tyle w dzisiejszym odcinku. Ja się z wami żegnam, cześć.